W Kielcach będzie hotel dla medyka. Władze stolicy regionu świętokrzyskiego przygotowały blisko 30 pokojów dla pracowników Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego. W jednym z kieleckich hoteli będą mogli odpocząć i nie narażać swoich bliskich.
Pielęgniarka, lekarz, ratownik no, są też ludźmi, którzy po pracy wracają do domu i te sygnały, aby wypełnić pełną formę także zabezpieczenia ich prywatnego życia, złożyliśmy tą inicjatywę do dyrekcji Szpitala Wojewódzkiego. Czy jest taka potrzeba, aby przygotować miejsca, nazwijmy to, do wypoczynku, nawet do noclegu dla właśnie tych, którzy na tej pierwszej linii frontu przebywają.
Hotel dla Medyka to wyraz solidarności z tymi, którzy w walce z koronawirusem każdego dnia narażają swoje zdrowie i życie. To kolejne działanie władz Kielc, które pozwoli jeszcze lepiej zadbać o bezpieczeństwo mieszkańców. Miejsca noclegowe dla medyków zostaną udostępnione nieodpłatnie.